A więc jak w takim razie wygląda cała ta zawartość tego Oscara Guzmana? Yy, no to lecimy oczywiście. Wraz oczywiście z wykonaniem tego wszystkiego tutaj, bo to też tutaj chcę wam pokazać. W statystykach mamy tutaj nagrody. Jest Agents of Sabotage i tutaj jest to Tytan w akcji. Mianowicie jeżeli kończymy to wszystko jako przywódca, mamy dodatkowe dwieście pięćdziesiąt koła. Jako pomocnik sto tysięcy. Jeszcze tutaj jest jeszcze przemytnik broni, no ale to akurat zobaczymy, co to będzie, bo szczerze powiem nie wiem. Patrząc po osiągnięcia, absolutnie nie mam pojęcia, co to są za misje, bo tego sobie nie oglądałem. A, i jeszcze co dosyć jest tutaj ważne, w tym miejscu zgaduję, że pewno mamy, o, no oczywiście punkt odrodzenia. No i tyle. Zobaczmy w takim razie, jak wygląda tutaj fabuła. O, w ogóle widzę, że na tym biurku też są przekąski do zebrania. O, tego akurat wcześniej nie zauważyłem, są przekąski do zebrania, więc y, podchodzimy do laptopa i zaczynamy. Oscar Guzman gotowy bie- do biegu. Gotowy do biegu w takim razie. To się odpala, widzę, że jako misja, proszę. I nie da się w ogóle zmienić poziomu trudności. To też jest ważne. Okej, no to od razu odpalam. Ja jestem na sesji dla zaproszonych, to chciałbym zrobić całą fabułę tego wątku Oscara Guzmana zupełnie solo. O, proszę, bałwan ma swoją torbę. O, jestem motorek, tak samo ja. Dobra, tam lecimy. To jest blisko bardzo. Ja ogólnie, jak ktoś się zastanawia, to ja nie. Ja tutaj nie gram na najwyższej możliwej grafice, jaka istnieje. Ja mam tylko ustawienia wysokie, domyślnie jakby przez grę zrobioną. Przetestowałem sobie chwilkę, jak to wygląda, jeżdżąc na sesję, oglądałem sobie to nagranie i mój komputerek daje sobie o dziwo z tym radę. Nie wiem, jak będzie jeszcze na Cayo Perico, bo Cayo Perico to też jest akurat y, oddzielny temat, y, więc no zobaczymy. Ogólnie jak ktoś się tak zastanawia, to mój komputer nie należy do najnowszych. W momencie aktualnie, jak to nagrywam, no jeszcze nie zakupiłem sobie nowego komputera, ale spokojnie nowy komputer, że tak to powiedzmy, pojawi się, myślę, że wkrótce wraz z większą dostępnością kart graficznych, to wtedy będę już mógł sobie po prostu normalnie kupić, no bo tak to nie da się. No i dobra, lecimy. Ale to też chcę wam pokazać, że nie musicie mieć nie wiadomo jak dobrego sprzętu, żeby wam ta wersja nowa działała. No ja jestem w teorii trochę powyżej yy, minimalnych, w sensie jeżeli chodzi o procesora, nie? Bo kartą graficzną to przewyższam. Ale zauważalna jest jedna rzecz, że jak robię Alt-Tab, to gra trochę się wiesza, więc mój procesor jest praktycznie żyłowany na sto procent, więc akurat z procesorem nie przesadzajcie, jeżeli macie za niski, ale zawsze możecie spróbować pobrać tą nową wersję i zobaczyć, czy w ogóle wam się odpali, nie? Jakby no nic nie stoi na przeszkodzie, żeby spróbować. O, tu ty, pumy jakieś. Czy no normalnie pewno bym tych pum nie widział, zgaduję, nie wiem jak jest w podstawowej wersji, bo ogólnie jeżeli chodzi o zwierzęta, to to one istnieją w singlu. Normalnie jakby w piątce istnieją zwierzęta, tylko w online nie istniały. No i dobra, mamy... To i co, ja tutaj mogę, mam rzucić granat? Że granat to bez sensu, bo się po prostu sturla. No, ale dało radę. I wieża się rozwaliła. Pa wieża. Pa, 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 pa. O. Znikło. Dobra, śledzimy teraz streamera dwieście szesnaście. Uszkodź streamera dwieście szesnaście. Chyba to lecę, kurde.
Co ja tutaj robię w ogóle? Jakim cudem on nie spadł? Bałwanku, jak to zrobiłeś? Tam gdzieś w górze mi go pokazuje. A, tutaj leci. Ty, a, a mogę tego użyć? Ja tylko widzę taktyczne S M G. Wyrzutnie śnieżek to może się nie przydać. Dobra, ja bym zrobił coś takiego, wiecie. Wyprzedziłbym go. Nie wiem, czy tędy pojedzie. Czemu nagle tak spowolnił dziwnie? Nie wiem, dziwnie spowolnił, jak się nagle od niego oddaliłem, ale no to tak miało wyglądać, zgaduję. Nie wiem, jakoś, jakoś speedrunowo strasznie to zrobiłem, na to by wychodziło. Dobra, widzę, że on chyba zaczyna wracać w stronę autostrady. Jak coś to jest misja, to ja też nie jestem w stanie tutaj wezwać opresora czy czegoś innego, zwierzątko, aby znowu wyprzedzić. O kurde. Nie wiem, jako się trzyma tego motora, naprawdę trzyma się twardo. Po lotnisku lecimy, czy... Jak to teraz będzie? Skręca, widzę. Bo to czyli tak jak droga. Wydaje mi się, że tyle powinno wystarczyć. Jego oddalenie się. I tyle. Dobra, no to szybko w takim razie to zostało zrobione, bo cztery ładunki, już nie każe mi go rozwalać. Zabierz ładunki teraz. Dobra, to zabieramy ładunki. Dobra, dostarczamy. W ogóle ci ludzie tam kojarzą mi się skądś. <laughs> W ogóle ta, ta animacja, nie? To jest ta animacja, którą ja już widziałem. Gdzie ja to widziałem? Na pewno przy warsztacie to było. Jak się nazywało? Chop Shop? Nie, Chop Shop nie. Los Santos Tuners? To chyba po prostu było. Jechaliśmy. Oj, ten cały tutaj wszystko wysadza. O kurde. Za całą misję czternaście koła zarobiłem. Tak jest. Ale pieniądze. Ice nie z tej ziemi. Ty, co ja tutaj mam? Myślałem, że coś ta postać ma w sobie. Pełno to wszystkiego nagle zaczęło się świecić. Dobra, lecimy do tego, do Guzmana. Robimy dalej tutaj fabułę. O, dzwoni. Nie wiem, czy mogę od razu tutaj zrobić. No, skoro mówi, że będziemy w kontakcie, to dobre pytanie. Czy będę tutaj mógł od razu coś zrobić? Idźmy do tego hangaru. Jest, jest, mogę dalej robić. Okej, dobrze, to się dowiadujemy, kto jest odpowiedzialny za tego całego Titana. Dobra, no to pierw mógł w takim razie. A tutaj mogę zmienić? Też nie mogę zmienić poziomu trudności. Może to by jest tak samo ustalone, jak na tym, jak na Clucking Bellu by to było w takim razie. Nie wiem, no nie widzę innej możliwości. Nie ma samolotu? Niczego? Dobra, udaj się do kanionu. Nie wiem, jest samolot, słuchajcie, wykorzystam sobie samolocik. Po prostu lecimy i tyle. Zamiast mogę korzystać... A, ta opcja jest niedostępna podczas akcji. O, to super, tak to bym sobie wezwał Buzzarda, nie? Też no mogę wezwać, a duże pojazdy? Też nie mogę wezwać dużych pojazdów. Co to ma być? O, tu jest baza w ogóle. Ale oni są w ogóle ślepi, nie? Ja to przeleciałem innym samolotem, a oni mnie nie widzą. To jest, ja bym powiedział, jeszcze wyższy poziom ślepoty. <laughs> Ty, ty, jak ja ich wyprzedzam. Absolutnie mnie nie widzą. Wystarczy w sumie, że ja tego tutaj ściągnę.
O, jest dalej na cicho. Teraz się orientują, że im zabieram dopiero. No ale to już za późno. Chowamy podwozie i odlatujemy. Tylko ten karabin maszynowy mam, okej. To lecę przy ziemi normalnie. Nawet lepiej powiem, zrobię pod mostem. Oskar w sumie sam tutaj to zrobi. Myślę, że on tutaj to nawet ogarnie sprawę, tak naprawdę. Ale to akurat naprawdę niezłe, nie? Dosłownie lecę tym helikopterem. Ech, tutaj jest jego te pole. Już widzę coś szarego na mapie. Nawet niezłe. O kurde ty, ale, ale uniknąłem rakietki. No i co, rozwalił ich. Co mam zrobić z tym helikopterem? Co robimy z Bogułem? Czyli idziemy rozwalić bazy. Przytrzymaj E, aby otworzyć łuk bombowy, następnie przeleć nisko nad bazą, naciśnij spację, aby bombę lub przytrzymać ten przycisk, aby wykonać nalot dymowy. Okej, czyli rozwalamy. No, otwieramy. Widok. No i nawet nie trafiłem. Dobra. Baza rozwalona. I dobra, teraz to. Tutaj w ogóle mamy helikopter jakiś, który będzie mnie śledził. A znowu robimy obrót. No i dobra, tu coś kolejnego jest. Kolejny widzę, że helikopter chyba się rzuci na mnie. Tu, tu robimy nawrót na tam, co nie trafiłem. Dobra, rozwalona. Nie wiem, zobaczymy, czy to jest koniec misji. Na razie to dosyć szybko coś mi to idzie. Przynajmniej tak mi się wydaje, że ja strasznie to jakbym raszował. Rozwalone, widzę żółty punkt, to już dostarczamy. Mamy na hangaru. Odpalamy podwozie. Znaczy no jeszcze daleka droga do podwozia. No i dobra, odpalamy w takim razie podwozie i tyle na razie. Został dostarczony. E, szybko to poszło. Po co w sumie? Nie będę kradł tego dodatkowego mogło, mgło. Wiadomości. Starczy w sumie jeden. Po co mi dwa? Jest tak samo jak w Fucking Bellu. Dosłownie jest tak samo. Tylko po co w sumie miałbym kraść drugiego? Pewno więcej bym zarobił, zgaduję. Dodatkowy moguł jeden. Może być coś warte więcej w samym... Bo coś to jest, nie? No ale to się później tym dopiero dowiem, jak to będzie. Na razie ci... nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobra, także trzecia misja, przygotowanie, wywiad. Dobra, no zobaczmy, co to w takim razie będzie ten cały wywiad. Przygotowanie, wywiad, dobra. W ogóle mamy pojazd przy okazji, nam stoi. Dobra, wezmę ze czerwonego. Okej, ale widzę, że ten, mówią o Martinie Madrazo w ogóle. Dosyć ciekawie, że cały czas go wspominają. Ten, nie wiem, ziomek chyba już teraz by miał w online chyba z siedemdziesiąt parę lat, czy tam prawie osiemdziesiąt. No cóż, no sam nawet tutaj powiedział, że kurde, myślę, że nie żyje. Że rzeczywiście zostało tak to powiedziane, to jak myślałem, że będzie powiedziane. Dobra, użyj terminalu. Chodzimy w takim razie. To w ogóle wygląda jak ten. Czekajcie, to wygląda jak M... M C O to wygląda. Trochę zmienione mi się wydaje, ale jak M C O. Ma tutaj coś zielonego widzę. Hakowane serwery. To mnie to nic nie robi i się samo hakuje. No tu patrzcie, w ogóle się zmieniła ikonka. Chyba zauważyli mnie. Dobra. Rura tam. Uciekamy. Nigdy mnie nie widzieliście. Co to w ogóle za dźwięki, co w ogóle swoją drogą. Nie wiem, easy. Tak, nie zauważyli w ogóle tego drona. Chyba że teraz coś jeszcze będę musiał zrobić tym dronem. Tych rozwalmy. To tak, trzeba się przebrać.
Dobra, pomogłeś mi dobrze, kładzie, ale już powiedzmy się nie przyda. Dobra, to biorę sobie niebieską dinki. Nie ładunek. Udaj się do zatopionego statku. Lecimy. O kurde, ty, ale... A tutaj F P S-y spadają. Proszę, ładunek. Nie, to coś... Tutaj, że jest statek, to ja myślę, że coś musi być. Nie wiem, proszę. A nie, jest. Proszę, jest zaznaczony na radarze. To co, żebym sobie nieźle trafił. O, tu jest kolejny. Trochę to trwało, bo tak się kręciłem, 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 ale w końcu odnalazłem. To wracamy w takim razie już do hangaru. A też szybka misja, bardzo łatwa jest. Idzie to przez, przespeedrunować tak naprawdę. To jest to moja łódka, bo moja kradziona łódka. Może tak byłoby lepiej do powiedzenia. To jest też w ogóle fajne miejsce. Tutaj też się kończył kiedyś jeden napad. Teraz Terminusa i odjeżdżamy. Właśnie, to w ogóle swoją drogą, czy to nie jest pierwszy raz, gdzie boty korzystają z pojazdów z D L C? Znaczy oni nie jeżdżą pojazdami z D L C. Czy oni jeżdżą, znaczy no może nie pierwszy raz, no ale że tak ogólnie, że się respią, nie? Że oni jeżdżą tymi z ulicy. Dobra. Dojechaliśmy. Dostarcz ładunek. Pięknie. I proszę. I koniec. O, jakie proszę, jak blisko akurat mnie zrespiło. Tu w ogóle w tych misjach widzę, że chociaż blisko nas respi tego hangaru. Nie tak jak u Vincenta, że trochę dalej jest. Iron Mule w takim razie. To jest jeden z helikopterów. Gotowanie Iron Mule. O, proszę, ty, mamy te. Mamy łaziki Dune, tak jak było w tych misjach od Trevora. Też często tym żeśmy się poruszali. Daj się na poligon. To widzę, że mamy trochę rzeczy w ogóle, które leżą. Dobra, wy się tutaj nam nie przeszkadzajcie. Rano rakietnica. Montuj zagłuszacze. Dobra. O, dobra, wezmę sobie tym terminusem pojeżdżę. Ładnie wygląda, nim pojeździmy. Będzie przy okazji robił jako moja tarcza, bo jest dosyć spory, co nie? Nie, to jest zagłuszacz. To tak szybko, że naprawdę. Tam będzie pojazd, który też pewno nie bez powodu zgaduje, że tutaj musi być. Pewno coś będzie miał fajnego do użytku. Oj, daj mi to, żebym mógł się doleczyć. A tu... Tu w ogóle był w pojeździe swoją drogą ziomek, ale już został rozwalony. Tu i tu. Zamontuj zagłuszacza ostatniego. No i proszę, wiedziałem, że będzie potrzebny. Tak mi przejdzie? Nie przejdzie. No dobra. To nie jest taka zła miejscówka, że mówię, wykorzystałem ostatecznie ten pojazd.
U, ty, były tutaj helikoptery, nagle wyparowały. Czekaj, aż D H siedem Iron Mule wylądują. A to w ogóle broni nie mogę w tym czymś korzystać. Doleczmy się. Kradnij Iron Mula. Nie wiem, niechaj będzie ten. No ale dobra, pierw zrobimy może tą najtańszą wersję, później powiedzmy, że spróbuję pójść tą droższą wersją i zobaczyć, czy się opłacało. No to znaczy, że musiałbym yy, ten, no cztery aż ukraść. Lepiej byłoby to zrobić z kimś tak naprawdę. O, też jest ten niestandardowy pick-up. Ciekawe, ile takie wszystko jest warte, ale to mówię, to może później sobie takie coś mógłbym popatrzeć. No dobra, no też dobry plan. Zobaczyć sobie, co ten Iron Mule robi. Pewnie zgaduję, że będzie do czegoś nam potrzebny tej ostatniej misji. Bo raczej go nie będziemy mogli sobie tak o zatrzymać. Amunicję teraz. Dobra, zatwierdź, gotowe. Ale ciekawe, mówię, jak te wszystkie są tam pojazdy, bo widzę, że po coś to jest, zbieramy to po coś. O kurde, proszę. Z Guzmanem lecimy. Normalnie ty, on zasiada za stery. No to drzwi nam się zacięły. A proszę, leci, leci. Normalnie, bot leci sam. To jest chyba pierwszy raz, czy drugi raz w ogóle w G T A, kiedy z bot za nas leci. Albo w ogóle, że bot z nami działa. Bo na początku to było jeszcze jak był samouczek. Znaczy, samouczek, jak nas Lamar oprowadzał, tak samo było. W którym miejscu będą się skakać? Tam coś widzę, że się pojawia w ogóle. Tam daleko. A, tutaj jest Iron Mule już na dole. Ale pewno będziemy lecieli tam. Dobra. To spadam. Dobra, bierzemy w takim razie Iron Mula. Ale dobrze by było zrobić jeszcze tę misję z jakimiś randomami, mówię, to by bardzo pomogło. Ale duży strasznie jest ten helikopter. To co to jest? Okej, czyli to nie było zaplanowane, ale mimo wszystko reaguje na to, że możemy to użyć, żeby ich tam rozwalić. No dobra, no zawsze jakiś pomysł. Dobra. Skąd co można wykraść wyposażenie dodatkowe? Yy, ciężki pancerz, skrzynię z bronią, ulepszenie mogula. Mówię, na razie zrobię tą wersję najtańszą, jak to można byłoby powiedzieć, ale zrobiłbym też tą drugą. Mówię, zbierając wszystko, bo jestem ciekaw, czy no, co, co, co na to wpływa, czy to jest jakiś dodatkowy hajs będzie, czy będzie misja finałowa po prostu łatwiejsza. Dobra, tutaj jest ciężarówka, trzymaj je, ten już potwierdź. A to bardzo szybkie w takim razie jest. Biorąc jak najmniej, to naprawdę szybko idzie to zrobić. O, to jest w ogóle daleki spawn. Pierwszy raz tak daleko się w sumie respimy. Tak to jesteśmy cały czas bardzo blisko. A teraz już będzie finałowa misja. No zgaduję, że dopiero po czterdziestu ośmiu minutach będę mógł polecieć dalej. Biję się na sesję z zaproszonych. Od razu się tam przetepam. M C Kenzie Import Export. Ciekawe, czy to pisało wcześniej. Albo w ogóle czy to pisze w fabule, bo widziałem właśnie na tym budynku, że tak pisze. Dobra, wchodzimy do laptopa. I tam w akcji. Dobra. Zaczynamy w takim razie. Poziom jest normalny, to, to nic dziwnego. Tytan w akcji. Znowu tutaj jest Oscar Guzman. W ogóle mamy wyrzutnię, możemy sobie zabrać. Dobra, to ja sobie tu siedzę.
Przytrzymaj H, by przemieszczać się między wieżyczką a fotelem pasażera. No raczej wolałbym chyba być wieżyczką niż fotelem pasażera. Powiem, bardzo fajnie jest to, że on z nami rzeczywiście pomaga w tej misji, że sam Oscar Guzman tu rzeczywiście bierze z nami udział w tych misjach też rzeczywiście. I sobie rozwalmy te pomocnicze. Ja głównie mam tutaj celować w silniczek, że trafię w ogóle w silniczek jakiś. No dobra, no na razie robimy ostrzał. Ale powiem, że akurat jeżeli chodzi o poziom tych misji, to naprawdę jestem pod wrażeniem. Są to pierwsze takie misje, które się tutaj powtarzają, że naprawdę to faj-, fajnie to wygląda. Nie, nie, przynajmniej takie, takie są pierwsze wrażenia. Nie wiem, jak to by było, gdyby się y, robiło to już po raz, nie wiem, dziesiąty, czy byłoby tak samo fajne. No ale za pierwszym razem naprawdę fajnie to wygląda. Nie wiem, czy w ogóle muszę w niego walić, tylko te silniki próbować. Ale normalnie te misje, mówię, wyglądają trochę jak z singla, że ja to w ogóle trafię. O, zwaliłem. Tak też rozwalamy i znowu tutaj. Się to jeszcze, o, da się jeszcze przybliżyć bardziej, że nie będzie aż tyle tych pocisków. O, kurde, leci. Jakby się w niego rozwaliło, to byłoby nawet lepiej, bo kurde, ale to powoli schodzi temu zdrowie. Teraz jak, ale do, obrywa, nie? Dobra, no to zaraz ten cały się rozwali, bo to już kawałeczek został. W ogóle nie. Rakieta nas goni. Już niewiele zostało. Trafić nie mogę w te silniki. Tyci, tyci jeszcze zostało. Wychodzimy w takim razie. Teraz trzeba się uchronić przed nimi wszystkimi. Jeszcze tam widzę, że jest. Tutaj, tutaj. Tam sobie biega, dobra. To fajnie, że wykorzystali już tą minigierkę wcześniej. A też gdybym nic nie robił, to chyba to nie leci w ogóle. Prawie silnik. Rzucę nam tutaj skrzynkę, którą żeśmy go ukradli właśnie po to. Się do Titana. Tu mamy wyrzutnię namierzającą. Tutaj się doładujmy. Załaduj amunicję. To jest Enter. To jest Enter. My chyba pierwszy raz klikamy akurat Enter, żeby coś ładować, ale niechaj będzie. O, biją do mnie. A teraz będzie trzeba przerwać. Albo może i nie. Ale zobaczymy. O, czemu to nagle wybuchło? A pod E będę miał działka. Niż centra operacyjne. Okej, to wygląda w taki sposób. F, wyjdź, dobra. Teraz już powinno być git. Dosięgnie go. A tak. No to teraz okręt podwodny. Nie, przeładowywanie. Ej, przeładuj się. No nie zdążył się przeładować. A, on na parę strzałów jest, on nie jest akurat na hita.
Co to się wydarzyło? Czemu on nagle wyskoczył? Od którego momentu w takim razie tutaj zaczynam? Od rozwalenia tego okrętu. No to też ciekawe, o, że mogę zobaczyć, jak tak latam, co ja widzę rzeczywiście. No ale z kimś myślę, że to byłoby o wiele prostsze do roboty, niż całkowicie samemu robić tą misję. No i super. Przeładowywanie. Kurde, jak to zakręcę, jakim slow, bo dosłownie, nie? No dobra, no rozwaliłem to, że to już się nie rusza, więc nie wiem, czy to jest ułatwienie, czy w sumie ukruszenie sobie misji. Ostatni cel. Chciało się przeładować. No i dobra, to chyba tyle. Nie będzie misji, tylko musimy go dostarczyć. Ale wolno to leci, to naprawdę. O, samo wzięło, już mnie pokierowało. Dobra, no zobaczmy w takim razie, ile za tą mi... On, to, tą cutscenkę to w ogóle widziałem. Ale nie, ogólnie same sobie misje mogę powiedzieć, że są fajne. Tak szczerze, bardzo fajne są. Jedne z lepszych, jeżeli chodzi o online. Dobra robota, misję zaliczono i za to wszystko mam pięćset tysięcy. No hajs jest porównywalny z Cluckin' Bellem. Mam nadzieję jest taki sam, ale ciekawe, czy robiąc te wszystkie rzeczy, co są, rzeczywiście będzie dało się... O właśnie, nawet tu piszę, patrzcie, przygotowanie moguł, Iron Mail, amunicja, premia, więc rzeczywiście chyba idzie to zwiększyć. Dobre pytanie brzmi, o ile kiedy zrobimy wszystko? Wszystko, że wszystko, że zrobimy. Ukończ wątek, Oscar Guzman znów przez stworzek. Jeszcze za pierwszym razem jest tam dwieście pięćdziesiąt koła, tak jak teraz widzimy Titan w akcji. Jeszcze dostałem i
Okay, boom, it's done. Money's in your account, my friend. We did it, man. I told you the hangar would be a good investment.
udało się nam.
<laughs> Keep it tranquilo, my friend. Stop by for a beer sometime.
No, czy będzie dobrą inwestycją, to się dowiemy, kiedy ja sobie porobię te wszystkie misje, bo na ten moment jest porównywalny z Vincentem, ale jeżeli chodzi o misję, przynajmniej fan z tych misji, powiedziałbym, że to jest naprawdę wysoki poziom i to tak szczerze. Fajnie się to robiło, mimo że to jest tylko kilka tych misji, ale fajnie się robiło, rzeczywiście, tu jest jakiś wątek, tu się coś dzieje. Jedne z lepszych mógłbym tak szczerze określić, jeżeli chodzi o samego w sobie online, ale czy sam w sobie hangar się opłaca? W tym momencie jeszcze tego nie odpowiem, ale całą fabułę już udało się ukończyć. Wyzwanie tego dnia, ukończ misję Tytan w akcji jako przywódca. Ono też dodatkowe sto tysięcy wpadło. No ale tego powiedzmy, że nie liczymy. W każdym razie, no połowa hangaru już mi się zwróciła. Fajnie, fajna sprawa, ogólnie fajne misje, fajne misje, jeżeli chodzi pod względem gameplayu. Zrobię sobie to następnym razem, ale zrobimy wszystko, absolutnie wszystko. Jestem ciekaw, jaka wtedy będzie dopiero zapłata za tą misję, jaka jest maksymalny dochód z tego całego biznesiku. Także to by na tyle. Do następnego, cześć.